Panie Damianie, taki zakup, nie ukrywajmy, perełka Ursus szesnaście siedemdziesiąt cztery Forte, tak?
No cztery Forte.
W jaki sposób znalazł się tutaj w, w gospodarstwie?
No, znaleźliśmy go na stronie internetowej w trójkę, sam z moim tatem i z bratem. I tak stwierdziliśmy, że zakupimy go. Mamy tam kilka Ursusów na swoją działalności. I tak yy, chcemy też po prostu utrzymać to, nie? Bo wiemy też o tym, że to jest ostatnia sztuka wyprodukowana i no chcieliśmy, żeby był w naszych rękach, tak?
Czyli też taki trochę pod kątem sentymentu i trochę takim, no, żyłka kolekcjonera chyba się odezwała.
Sentyment, tak, sentymentu. Tak, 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 tak.
E, czyli taki i do pracy i właśnie jak, jakby no...
W transporcie trochę, trochę tutaj, tak. Jeszcze on się u nas nie napracuje, tak żeby się napracował.
Mhm. Tu wspominał Pan jeszcze przed chwilą w rozmowie, że był kupiony jakieś trzy cztery lata temu.
Tak.
Trochę zaniedbany był. Jakie prace zostały wykonane przy tym ciągniku?
Hydrauliczne też tam były wycieki jakieś, wymiana E H R-a, bo było tam wszystko poprzekładane na krótko. Zostały wymienione wtryski w nim. No i tak chyba wszystko, tak?
Mhm.
Na tą chwilę, nie?
Czy od tamtej pory jakieś problemy, awarie?
No nie, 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 nie. Taki, jakiś taki wes awarii nie było, żeby tam po prostu coś tam działać, nie? Na razie został doprowadzony do porządku, także zobaczymy, co będzie dalej, nie?
A takie...
Ciągam nim też pług czteroskibowy obracany.
Mhm.
Yy, Fiskersa to też yy, Ibisa. To tak, to
Aha, Ibisa Unii. Ale dobry jest ten, dobra zwrotność.
tak, tak. Właśnie skręt ma bardzo dobry.
No i tak z zewnątrz też słychać, yy, jest taka fajna kultura pracy tego silnika.
Tak, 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 tak.
A tak jak pan nim jeździ, pracuje, no to tak się powiedzmy też czasami pewnie bawi, tak, żeby przejechać. Jakie, nie wiem, cechy tutaj najbardziej pan w nim docenił, wymienił, co jest takiego super?
No ta, ta moc, siła, no i wiadomo, cisza w kabinie, klimatyzacja, to już nie osiemdziesiątka czy tam dziewięćsetka albo sześćdziesiątka, tak?
To, czego przez lata brakowało Ursusom.
Brakowało, tak, tak, tak.
No i na pewno E H R, prawda? W porządku, działa dobrze?
Tak, też dosz. Tak, tak. Teraz działa w porządku, jak został naprawiony, także no chodzi.
To jest silnik sześciocylindrowy Perkins.
Tak, Per Perkinsa sto siedemdziesięciokonny.
Yy...
Już z E G R-em, tak? On już tam miał spełniać e, którąś normę spalin.
Tak, tak. No, to chyba tak, tak, tak.
Pewnie Stage trzy może, albo, albo coś, coś w tym stylu.
Tak.
E, fajny ciągnik, no na pewno się wyróżnia e, tą kabiną, maską.
Tak, tylko no jeszcze szukamy, bo nie mamy do niej, do niego deterki. Ciężko znaleźć, ten pierwszy właściciel miał nam wysłać, ale nam nie wysłał. I tak, ale swoimi jakimiś tam możliwościami dochodzimy do tego, co powinno być.
Rzeczywiście można powiedzieć tak, że to jest numer jeden fabryczny.
Tak, tak, tak.
Zerkniemy na tabliczkę.
Tak, proszę bardzo. Tu, tak, tak, tak.
Tutaj, tak? Tutaj rzeczywiście rok produkcji. Czy tu jest gdzieś wbity?
Jest, pod spodem, dwa tysiące dziesiąty rok.
Tak, dwa tysiące dziesiąty wyprodukowany, kupiony był przez właściciela pierwszego w jedenastym, tak?
Tak, tak, tak.
Tutaj z tyłu widzimy e, e, gniazda hydrauliczne. No taki trochę... Mm,
No tu jest podłączenie do tuza do przodu, nie? Tak jest podłączone, nie?
tak.
Tu mamy ten H R.
Tak. Okay, ster-, tak, do, do, do sterowania.
Tak, tak. I tu na błotnikach normalnie sobie też regulujemy jak
Taki. Mhm, mhm. I na jednym, i na drugim błotniku e, są przyciski do sterowania tuzem.
i na drugim.
Ok. E, tutaj tak, już mamy szybko złącza, wszystko, wszystko w porządku, chociaż no, nie jest pewnie to tak jak na dzisiejsze standardy, nie jest tak nowocześnie, prawda?
Tak.
E, ale
To, co mógł Ursus, to zrobił, tak?
mhm. Tu, co mi się osobiście rzuca w oczy, to taka naprawdę solidna konstrukcja podnośnika.
Tak, tak, tak. Ale jest napisane w nim, że on ma prawie osiem ton dźwigu, tak?
No właśnie, czyli pewnie, nie wiem, w środku jest siłownik to i tutaj dwa wspomagające.
Chyba tak, tak. I tu dwa, jeszcze mamy dwa wspierające, tak?
Tak, ale, ale samo to masywne, jakie tu są cięgła, jakie tu jest ramiona.
Tak. No i mamy też cewki na podnoszenie, wiadomo, tutaj na samym dole, nie?
Tu są ze cztery. Tak, czy do, do E H R-u, tak?
Tak.
Czujniki. To jakaś jest delikatna taka amortyzacja, czy to taka, taka, taka poduszka tylko bez większego.
Tak, tak, to jest podłożka.
Ok, tu jest wlew oleju.
W lewo oleju.
Czy tutaj jest osobny obieg oleju hydrauliczny?
Nie, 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 nie. To jest wszystko dojdzie do skrzyni biegu, ze skrzy-, do skrzyni biegu.
Razem do, do skrzyni.
Tutaj gdzieś tam widać.
Wydajna instalacja pneumatyczna?
Tak, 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 tak.
Bo to nie, trochę ją słychać, prawda?
On cały, tak, ale ona cały czas chodzi na, jest y, załączona non-stop, nie?
Nie da się jej wyłączyć. Nie ma tutaj rozłączenia.
Nie, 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 nie.
Ok. Czy te światła L E D to fabryczne już były, tak?
Tak, to jest wszystko, to jest wszystko w oryginale. Nic nie było tutaj kombinowane, także
Tylko w oryginale. Ok. Czyli tu mamy e, światła e, no, do jazdy drogowej. Tak, tu pewnie L E D się kolorowe, tak?
tak.
Zapalają żółte, żółte, czerwone, dobrze.
No mogę za, za, zapalić nawet.
A, a tu mamy tu już, ale też, le, też LEDowe.
Jakiś halogen. Tak, tak.
Też LEDowe, robocze już lampy. Tu jest zwykły halogen na, na zwykłą żarówkę.
Tak, tak.
Czyli na to e, chwilę ciągnik ma przepracowanych.
trzy tysiące czterysta dwadzieścia trzy godziny.
Tak. Okej, no tak, wyświetlacz taki znany też z innych serii.
Tak.
E, kabinka jest e, wyciszona, fajna, przestronna.
Wyciszona. Tak, tak, tak.
Natomiast e, tu już pan domontował nawet C B na własne potrzeby i jest klimatyzowana.
Radio, klimatyzacja. Tak. Tak, jest klimatyzowana.
To tutaj, tak? Jest włącznik, coś, coś, coś przerabiane, tak?
Tak, tak.
Już ten włącznik.
Tak, tak, tak. No, szyberdach, wiadomo.
Nie, mamy, mamy biegnik, yy, czyli to są tak, cztery.
No, czyli tutaj mam wsteczny do przodu, polowe jedynki, szosowe i jeden, dwa, trzy, cztery, nie? Tu w tym miejscu mamy żółw zając, czyli ten zwalniacz momentu.
Mhm. A to jest, ten wzmacniacz momentu jest uruchamiany ze sprzęgłem, czy bez sprzęgła?
Tak jak, jako bez, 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 to jako półbieg, nie?
Czyli on to jest, to pewnie hydrauliczny.
Tak, no i tutaj wałek, włączamy, wyłączamy. Tu.
Nie myli się? Tutaj wałek jest półbiegiem?
Nie, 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 nie. Tu mamy przedni, na, yy, przedni napęd, nie, tu mamy blokadę, a tu mamy przedni napęd, załączanie, nie?
Aha. Czyli to, to jest tylny?
To jest blokada, blokada mostu przedniego.
A, przedniego, okej.
A tu załączamy przedni most do, do góry. Nie?
To, czyli to jest wszystko na przód, tak? Je, ten jest do, do blokady, a to jest
Tak, tak, to jest wszystko na przód. Do blokady. A to jest załączanie przedniego napędu, nie?
blokada mechanizmu różnicowego.
Tak, tak, tak.
Aha. Przydaje się? Dobrze to działa?
No jeszcze nie było takiej sytuacji, żeby gdzieś tam się utopić tak, żeby na przednim napędzie nie wyjechać, nie?
Mhm. Co jeszcze takiego ciekawego, co jest takiego, co panu się podoba w tym ciągniku?
No wygląd, siła. Co jeszcze? Cisza w środku w kabinie, jak się pracuje.
Właśnie, może spróbuję zamknąć, będzie lepiej. No rzeczywiście, no teraz to już fajnie słychać, a właściwie prawie nie słychać niczego z zewnątrz. Rzeczywiście wyciszenie jest.
Spisuje się na razie, no to nie ma.
Ilu pana godzin przepracował?
Ciężko mi powiedzieć, nikt tego nie, nie patrzy, nie sprawdza.
No tak.
I dwójkę szybką, nie? Szosową.
Dwójkę szybko. I na wzmacniaczu jest zwolnione, tak?
Tak.
Czy na wzmacniaczu jest jeden, tak? Półbieg?
Tak, tak, tak. On sobie zwalnia sam automatycznie, nie? A później przyspiesza, nie?
Mhm.
Nawet to czuć, nie?
Ale jak to sam zwalnia automatycznie?
No, hydraulicznie, nie? No zaraz go teraz mamy go zwolniętego, puścimy go, aż go podrywa, nie?
Okej.
No nie, taki duży przód masywny, ale jest to niezła ta widoczność.
Tak, tak. No i jest szybki strasznie, nie?
Aha.
Gdzieś koło czterdziestu tak na pewno idzie nim jechać, nie?
Aha.
No i jak się jedzie, no to wiadomo, że wszyscy głowę odwracają i patrzą się, co to za ciągnik jedzie, nie?
No tak, bo takiego ciągnika z taką maską, z tym designem, no to Ursusa nie, nie znajdziemy praktycznie nigdzie.
No to nie ma, nie?
No tak jedziemy po nierównościach trochę, ale jest całkiem, całkiem.
Tak, tak, tak.
Mimo że nie ma amortyzacji, jednak tutaj ten duży rozstaw osi robi swoje.
Nie ma właśnie, ale... Tak, tak.
Mhm.
Tylna też jest bez ramki.
A, czyli szyby, drzwi bez ramek, szczelne, tak?
Tak, tak, szczelne są.
Nie ma z tym problemu.
Nie ma żadnych problemów.
Ciekawe. Tak samo tutaj. Są dociskane szyby do, po prostu do uszczelek.
Silnik właśnie jest bardzo suchutki, nie mamy do niego żadnych zastrzeżeń, bo to silniki Perkinsa są bardzo dobre, bardzo dobrymi silnikami, nie?
Bardzo fajnie pracuje. I tak, tak dosyć miękko, ale, ale wyraźnie.
No i tak, ma chyba dwieście pięćdziesiąt czy około trzysta litrów, bo to są dwa zbiorniki, nie?
Zbiornik paliwa?
I on przechodzi nad kabiną na drugą stronę aż, nie?
Aha, czyli pod podłogą, tak?
Tak, tak, tak.
Przychodzi tutaj.
Mhm.
Okej.
Tu ma akumulatory.
Mhm. Co ważne, jeszcze tu jest oczywiście bez żadnego S C R-u, bez D P F-ów, czyli pod tym względem prosta konstrukcja, jedynie, jedynie E G R.
Konstrukcja, tak, zgadza się.
Most przedni to jest y, prawdopodobnie tak zetorowski, jeszcze te, ten, ten stosowany w Ursusach y, ciężkiej serii.
Tak, tak. Skrzynia biegów jest z ciągnika z szesnastki nowego typu.
Mhm.
Sprzęgło, takie rzeczy, to wszystko jest szesnastka yy, yy, nowego typu, nie?
Okej. Tutaj.
No mieliśmy raz taką poważną awarię, to pękła nam zwolnica z tyłu, nie?
Mhm.
No to, ale to wszystko właśnie pasuje z szesnastki, nie?
Czy to było takie, nie wiem, awaria gdzieś sama z siebie, czy, czy przy jakimś takim wypadku, czy coś?
Sama to jest coś było tam po prostu też źle poustawiane z tego względu tym po pierwszym właścicielu, nie?
Mhm.
I było nadpęknięcie, nie? I to tak usunęliśmy, to wiadomo i, i ten.
Rozumiem. No wygląd taki, który na pewno wzbudza zainteresowanie.
Tak, no jak się nim gdzieś tam przejeżdża przez jakieś tam miasto czy coś, no to ludzie obserwują, zaglądają.
Szczególnie ta maska. To tak, taki...
Ta, ta maska, no i ten dźwięk pracy tego silnika, tak?
Tak. Tutaj no, ciekawe, że czy, nie wiem, czy był znaczek niedźwiadka, czy, czy nie, czy to tak, tak było tutaj.
Nie, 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 nie było, tak jak, tak jak było.
Okej, ciekawe dlaczego. Czy, czy Ursus coś tu zapomniał, czy przyoszczędził?
Chyba że ten pierwszy, chyba że pierwszy właściciel sobie ściągnął na pamiątkę.
Mhm. To już y, właściciel doklejał?
To było.
Czy był z fabryki, tak?
Było. Tak, tak.
O proszę. Taki detal. szesnaście siedemdziesiąt cztery Forte.
No i ten zbiornik tu przechodzi, jak pan widzi, na stopniami, nie?
Tak jest. Właśnie tu jest z drugiej strony, czyli potężny zbiornik. Co moją uwagę jeszcze zwróciło, to też e, taki ciekawy design, że ta rura wydechowa jest pochylona razem z kabiną.
Tak, tak, tak. Tak.
Nadaje mu to aerodynamiki większej, tak?
Tak, tak, tak.
I temu się rozpędza do czterdziestu na godzinę.
No jest, jest szybki, tak.
Panie Damianie, e, jakie dalsze plany wobec ciągnika? Użytkowanie, sprzedaż, czy...
O, o, o nie, no na razie użytkowanie. Zobaczymy, co będzie dalej, nie? Szkoda nam trochę tego, nie?
No na pewno. No taki egzemplarz,
Jest jakaś historia, także zobaczymy, jak to będzie.
czyli taki, taki, tak, no taki egzemplarz, no to cóż, pojeździć, pocieszyć się, a może kiedyś do jakiegoś muzeum, może ktoś się zainteresuje i tak jest.
Może tak. Podpiszemy się. <laughs>